Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłkę z tego względu, że je trochę przejrzałem i yy, rzekłbym, zrobiłem nawet taką małą selekcję. Zostało mi jakieś dwadzieścia yy, przesyłek do unboxingów, reszta to albo przesyłki, które będę odsyłał, albo przesyłki, które będę wymieniał poza, yy, poza mm, kamerą. Byłbym bardzo szczęśliwy, gdybyście już do mnie nie przysyłali nic, czego nie zamawiam. Naprawdę e, świetnie, świetnie, świetnie by się wtedy czuł. Byłoby super. E, przesyłka jest podpisana Jeki pięć pięć jeden. Natomiast mnie zaintrygowało to i chcę ją otworzyć z tego względu, że dostałem przesyłkę od dziewczyny, od kobiety. To jest Agata z Debrzynat chyba, dobrze przeczytałem. Także zobaczymy, co tam dostaliśmy od Agaty. Duży, duży, fajny karton. Zobaczcie, tutaj mamy już e, sam zwiastun. Świetna inwencja twórcza. Wayne Rooney wrócił z kosmosu. Mamy plakat, mamy list. Zobaczmy, czy nie dostaniemy strzała w tym liście. Wow, wow, wow. Nie będę głośno czytał, ale jakieś gadżety związane z Borussią Dortmund by chciała Agnieszka. Agata, przepraszam, jeju. Dlaczego mówię Agnieszka? A, tutaj jest... A, a czekajcie chwilę, przepraszam. Tutaj jest Agata, tutaj jest Agata i tutaj jest Agata. Dobrze, Agata, przepraszam, że mówię Agnieszka. Agata. E, gadżety związane z Borussią Dortmund. No co, mam tam jakichś e, zawodników z Bundesligi. Mam też, powiedzmy, jakiś taki chyba wisiorek na komórę, jak chcesz, to, to coś będę. Nie mam niestety szalika Bundesligi. E, Borussii Dortmund też chętnie, chętnie bym sobie załatwił. No dobra, trochę się zagadałem. Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. E, przypominam, Agata przysłała nam przesyłkę. Zobaczcie, co jest z boku tutaj. Wow, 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 dostaliśmy koszulkę. To jest koszulka F C Barcelony, ładnie pachnie. <laughs> mm. Z tyłu mamy Ronaldinho, dziesiątka F C B. Fajna, fajna koszulka, super. Zbieram koszulki. <laughs> Niestety nie jest to mój rozmiar, ale, ale niech będzie, będzie super. Zobaczmy teraz, co było w kartoniku jeszcze. Wyciągamy to wszystko, ale jest tego dużo. Taki mały gratis. Ło! Agata. Rzadko się spotyka, żeby dziewczyny, kobiety zbierały karty, no nie? E, słuchajcie, mamy Champions League, e, mamy Euro. Zrobimy tak, że część kart po prostu pominiemy. Z tego względu, że chciałbym zrobić szybki unpack. Mm. Tutaj mam dosyć dużo powtórek w świetnym stanie, podkreślę, przepraszam, e, powtórek Euro. Super, hiper, mega. Odłożymy je na bok.
Mamy tutaj Euro, drugą część. Przepraszam Agato, przepraszam was wszystkich, ale yy, takie naręcza, które przychodzą, chętnie po prostu pokażę, pokażę w ten sposób. Ja tutaj mam też specjalny apel do Micha. Michu wie, o kogo chodzi. Michu, weź mi w końcu, chłopie, napisz, co potrzebujesz z tego euro, bo chcę ci to uzupełnić. Mamy euro jeszcze jedną część. Chcę ci to uzupełnić, ale jakoś tak się mijamy w P W. Ty piszesz coś innego, ja piszę co innego, ja piszę o euro, ty zaczynasz teraz pisać o e, T-Mobile'ach z tego roku, także e, zróbmy w końcu z tym porządek. E, tak to wygląda. I tutaj mamy jeszcze Euro cztery. Podejrzewam, że też świetne, świetne naręcze bazówek. Zobaczcie, Agata sprawiłaś mi dużą niespodziankę, między innymi dlatego też, że, mm, że mam mnóstwo świetnych kart do wieży. Zobaczcie, ile tego jest. Tego jest dziesięć centymetrów, przeszło. A to jeszcze nie wszystko. Agato, jest super. Zobaczmy jeszcze Champions. Wow, ale się wysypały dobrze kamery. Nie przestawimy. Powoli zaczynam myśleć o nowej kamerze z tego względu, że ta już jest taka trochę wypłowiała, poobijana, yy, zdezelowana. Także niedługo możecie się spodziewać, że filmy będą w troszeczkę lepszej jakości, takiej jakości jak przystało na kanał szalonego kolekcjonera. Mamy tutaj jeszcze Champions, e, drugą część, też świetne naręcze. Najważniejsze, że karty są w dobrym stanie. Wow, znowu mi się rozsypały. Ja nie wiem, coś mi dzisiaj nie idzie. To wszystko przez ten paluch. Śmiałem się z Robena i to jest zemsta Robena. Asystent się śmiał ze mnie z kolei, że słuchaj, szalony, to jest zemsta, ro, zemsta palucha, zemsta Robena. Dobra, Ekstraklasa trzynaście czternaście odkładam, naklejki odkładam, nie będę pokazywał, wybacz mi, Agato, mamy już pięć minut za sobą, Champions League dwanaście trzynaście, no to może to tak szybko jeszcze, bo tam mamy jeszcze takie małe gratisiki i chciałbym bardzo pokazać wam te gratisiki, bardzo by mi na tym, na tym zależało i wam chyba też z tego względu, że wszyscy chcą oglądać karty specjalne, karty lepsze. Zobaczcie, no tutaj trochę karty trzepnięte ze względu na to, że, że mają już swoje lato. Uuu, patrzcie. Agata, a ja cię tak pochwaliłem na początku. Nie, spoko, żartuję oczywiście. Dobra, kładziemy to gdzieś tu. Karty zrobione własnoręcznie. A i tu mnie to zastanawia, bo niedługo szykuję, a w zasadzie za chwilę będę szykował dla was niespodziankę. Zobaczmy, co zrobiła własnoręcznie Agata. Rooney! Super, super pomysł. Z tyłu? Wow! Troll Attacks! Wow! <laughs> Świetne! Suarez. Też z edycji Troll Attacks. Tak, ta sama edycja, świetnie. I Rooney, Rooney w e, Bayernie. Nie, no to już by była przeginka. <laughs> Rooney, ty już byłeś wszędzie. Ale zobaczcie, nawet boisko zmienione. Rooney w Bayernie. Wow! Super Agata pomysł. E, na pewno te karty powędrują w Specjalne miejsce. Teraz mamy karty specjalne. Zobaczmy, jakie tu karty specjalne dostaliśmy od Agaty. Wow, już widzę jedną topkę. I mamy tak. Boskiego Cristiano Ronaldo. To jest karta, karta, karta w zasadzie, która przeszła już do historii. Karta, która była zawsze, zawsze pożądaną kartą z tej edycji. Rzekłbym, to była taka karta, że czasami potrafiła wykosić nawet niejedną topkę. Mamy tutaj lewego. Zobaczcie, mamy lewego też na limicie z zeszłego sezonu. Świetna karta. Mamy lewego na topce. Wow, lewy w tej chwili staje się cichym liderem moich kart Top Master. Mam go chyba z osiem sztuk. Mam tej karty chyba z osiem sztuk. I co mamy? Harta. Wow, top mistrz Rafał Murawski. Yeah! Super, hiper, mega, giga. Agato, jestem super zadowolony. Mesut. Jeszcze, jeszcze w repre-, to znaczy jeszcze w reprezentacji Niemiec. On cały czas jest w reprezentacji Niemiec. Co, co ja chciałem powiedzieć, to nie wiem. Wow, świetne karteczki, świetne. Isco. Isco, pamiętaliście, jak pływaliśmy z Isco? Od tego czasu już nic nie jest normalne. A pamiętam taką sytuację, ale to opowiem wam na filmie podsumowującym Piszczek. Pożądana karta. Podsumowującym ten rok ze mną, opowiem wam zabawną sytuację, która była wtedy, kiedy nagrywaliśmy Isco. Tutaj mamy Lamparta, Bastiana, Ibracadabre, Van Persiego, Samir Nasri, Ribery. <laughs> A nic, coś mi się przypomniało. Zobaczcie, jeszcze jeden lewy nam się trafił. Znowu, znowu na limicie. Świetna karta. Dzięki Aga. Te karty zawsze są u mnie mile widziane. Wow, i mamy jeszcze Andresza Iniestę. Andrés Iniesta. La, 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 la. Wow. Super, hiper, hiper, mega. Mamy troszeczkę gwiazdek. Tutaj zobaczcie. Wow, wysyp tego mamy. Rosicki. Ibracadabra znowu. E, Michu. Michu, ty masz z czego wybierać. Sam widzisz, tak? Także pisz, Michu, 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 pisz. Jak ja cię lubię, Michu. <laughs> Dobra, taki mały gratisik. Zobaczmy, coś strasznie ciężkiego. Co to jest? Wow, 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 wow. Jakieś takie wyrywanki mamy, metryczki zawodników z różnych klubów. Mamy też zestaw kart. Tych talii już mam tyle, że mógłbym dosłownie grać i grać i grać i grać i grać. Tutaj mamy jeszcze karty Euro. I tutaj mamy znowu zawodników, z tyłu mamy ich metryczki, to są też chyba wyrywanki z Bravo Sport, tak na pewno. Aga, świetne, świetne karty, świetna przesyłka, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Przygotuję Ci jakiś taki pakiecik szalonego kolekcjonera plus to, co prosiłaś, czyli coś tam z Borussii Dortmund, kilka saszetek, nie ma problemu.
Lewandowskiego mam. To też mam. I Harta z Eurobazówkę też, też mam. Dobra. Z tym, że musisz poczekać, aż wrócę niestety. I teraz mamy tutaj niespodziankę. Zobaczcie, z przodu mamy Kamilka. Kamilka Stocha. Z drugiej strony mamy Wayne'ego Rooneya. I co tutaj mamy? Wow! Wow, wow, wow! Zobaczcie! Wow, wow! Mamy autograf Kamila Stocha. Wow! Aj, będę tam u was w górkach niedługo, dam wam czadów, dam wam czadów, wszystkim pokażę, jak się jeździ. <laughs> Będzie padaka, chyba to nagram. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy tutaj e, Cristiano Ronaldo. Ja, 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 Mirek Klose i Alves na koniec. E, dzięki, dzięki jeszcze raz, Aga, e, za tą przesyłkę. Mm. Tak jak mówię, przyślę Ci to, co chciałaś, tylko daj mi trochę czasu, bo muszę pojeździć troszeczkę na nartkach. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie tego filmu. Znowu nam się zrobiło dziesięć minut. Oj, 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 ale przyznajcie, że fajne unboxingi, dobrze się ogląda. Fajne w sensie takim, no jakieś takie z werwą jest trochę tego, trochę tego. Jest śmiesznie, jest wesoło, jest poważnie. Są dobre karty, mniej dobre, ale wszystko się trzyma kupy, za przeproszeniem. I takie unboxingi powinny być, takie przesyłki mogą być. Ja jestem jak najbardziej za. Pozdrawiam Cię serdecznie, Agato. Pozdrawiam Was wszystkich. Zapraszam na moje kolejne filmy. Szalony kolekcjoner. Cześć!